Hej, siemano, witam was w kolejnym filmiku z Dirta Trójki. Zapraszam was dzisiaj na drugi odcineczek naszej kariery, czyli taki jakby kolejny randomowy filmik z tego. Nie wiem, czy będę tę serię robił tak często, czy tak nie bardzo. Tak więc powiedzmy sobie, że jest to na razie taki luźny off-top na moim kanale. Dzisiaj dajmy te Brembo Blast, które właśnie mieliśmy odblokowane po ostatnim odcinku. Tutaj jest trochę więcej wyścigów, z tego co się zdążyłem przyjrzeć. Mamy tutaj 5 zawodów, tak? Plus ten finał. Także zajedziemy właśnie już od pierwszego. No i cóż, Brembo Blast. Pierwszy odcinek Arai Offroad, Osiris Racing Lancerem oraz Fidanza Offroad również Subaru WRX. Tak więc 100 punktów reputacji, 250 i 350 punktów reputacji. Czyli lecimy oczywiście naszym Peugeotem 207. Honda szybsza niż wygląda normalnie. Także lecimy, no. Kolejny puchar, ładnie idziemy.
Welcome to Aspen. Here in the birthplace of extreme winter sports, you're not going to find a lot of pristine racing conditions.
Mamy tor Aspen, tak? Jest to widać zimowa lokacja. Tak więc, no cóż, lecimy, tak? Ice Trophy, Buttermilk, no to chyba Ice to sugeruje, że będzie trochę chłodno, no nie? Tak więc na pewno zimowe laczki założone. Miałem sobie ustawić manualną skrzynię biegów, ale nie zdążyłem, dlatego... Oj, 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 select wcisnąłem, to nie bardzo. Dlatego postaram się teraz polecieć już z kamery z kokpitu. No i zobaczymy, jak to nam wyjdzie tutaj. Ale fajna ta hopa była. Chłopaki nas tutaj odstawiają, a to jest taki typowy już wyścig, widać. Jeden za drugim. I to jest właśnie taka fajna przewaga Dirta nad WRC, gdzie mamy bardzo mało takich wyścigów, że możemy ścigać się z całą ekipą naraz. Mamy same stage praktycznie, bo jest to taki jakby bardziej symulator właśnie Mistrzostw Świata niż tylko i wyłącznie arcade'ówka. A tutaj zobaczcie, mamy różnego typu zawody. Właśnie gonimy tego Subaru WRX-a, co ma tył jak Deulano. Sami sobie możecie zobaczyć. O, proszę bardzo, to jest to. Tak jest. Jesteśmy na drugim okrążeniu, mamy czwartą pozycję, tak więc przydałoby się jakoś tutaj przyspieszyć już. Ten mnie tutaj blokuje chamsko. Weźmiemy go tak. Uuu, spotkanie bardzo bliskie.
Dzień dobry. No spadaj, padaj mistrzu, no proszę cię, no weź zjeżdżaj. Yeah, przedarłem się jakoś, udało się. Super. A, nam tutaj telepie tym autem. Tutaj ostre hamowanie, zapomniałem chyba trochę o tym zakręcie. Ale jesteśmy już na trasie. Tutaj lusterko i byłby przed nami już. Dobra. Ostro z tymi chłopami. Dobra, udało nam się tutaj jakoś wyrobić. Jest, słuchajcie. Powiem wam, że z kamery z kokpitu zupełnie inaczej. Jest trochę trudniej. Kontynuujemy.
Outstanding coach.
Dobra, mamy to. To chyba był tylko wyścig 1 z 1, tak więc lecimy już chyba następną sprawę. Jak nam się uda. 500, 350, 250. Pięknie wszystko zaliczone. No i co? I teraz w takim razie...
I've just got off the phone with my boss. Fans really want to see you perform, and DC have set up a challenge for you to do just that.
O, odblokowaliśmy coś, super. Ściszę sobie tylko. Dobra.
Finally! This is your chance to show off a little and prove that you're the best driver in the world. Wow the fans and your driver rep will explode.
Super. Czyli jedziemy teraz Winter Track National.
Okay, Land Rush is a bit like Rallycross, only bigger and The off-road circuits are twisted with jumps, banks, and a whole lot of craziness to keep the races raw.
Uuu, Land Rush.
The only thing separating you and the chaos is your four-wheel drive Land Rush truck, or the more exposed rear-wheel drive buggies. Stay in control of your nerves and you'll cross the finish line first.
Tutaj mamy widać bryczki trochę większego formatu. Jedziemy Osiris Racing, które będą na pewno trochę więcej ważyć i będzie się je ciężej prowadzić, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Powiem szczerze, jechałem chyba w Dircie bodajże dwójce, albo w Dircie jedynce, również tymi brykami, było naprawdę w porządku.
You had the fastest lap time last race. That's
Zresztą była taka gra na PlayStation 3 Motorstorm. No kurde, świetna. Naprawdę się fajnie, fajnie grało. Miałem tam jakąś demówkę i chyba pierwszą część tego. Naprawdę świetna gra. No ale jedziemy już tutaj z tymi bryczkami. Uuu, znowu to Aspen. O kurde, jak tym zarzuca. Jaki to jest tor crazy.
No nieźle. Jakoś się przedarliśmy na drugą pozycję. Ale same hopy tutaj, z tego co widzę. W dodatku też nie mamy pilota. Dobra. Shit, my friend. No nieźle. Strasznie czułe jest tutaj sterowanie, mam wrażenie. Niby mam ustawione na dużo, ale kurde i tak jest bardzo czułe. Jeśli chodzi o ten śnieg w ogóle, mam takie feedbacki, że ciężko jest utrzymać auto w ogóle w ryzach. No jakoś się udało. Spoko, jesteśmy pierwsi. 2 sekundy ma do nas. 2,5. Rozpoczynamy zaraz chyba trzecie okrążenie gdzieś tutaj. No dokładnie. Trzeba jak najszybciej to skończyć, bo nie lubię takich wyścigów. Co dopiero jakbym tu na manualce jeszcze jeździł. Mogłoby być też ciężko. Dobra, jakoś się udało. Tutaj jest ta seria takich dziur teraz. Dokładnie, tutaj już musimy zwalniać. Było strasznie, słuchajcie, no pobudliwe jest to auto. Dobra, ale już to kończymy. Gdzieś tutaj bodajże tak jest. Dobrze. Udało się.
This is a good step towards.
Ciśniemy następną rzecz. Zobaczymy, co tutaj mamy. Fajnie się tym jeździ, ale powiem szczerze, tor taki niemiły, taki średni. 500, 250, 250, super. Mamy czwarty poziom bodajże, tak? Osiągnięcia gracza. NX Energy Racing jest zainteresowany sponsoringiem. Super.
You've been invited to compete in the Rockstar Transworld.
Uuu, Rockstar Energy Drink.
So far this season's progressing better than I ever expected.
Transworld Clash, tak? No ale cóż, no słuchajcie, musimy jeszcze troszkę pojechać w tym tak zwanym Brembo Blast. Mamy tu już finał odblokowany, dobra. Pieprzyć to, jedziemy cały finał. 4 okrążenia. Może być ciekawe. Mitsubishi Lancer i oczywiście Peugeot 207, tak? Zobaczymy. Peugeot 207 najwięcej punktów reputacji idzie tym zdobyć, tak więc nie zastanawiam się, tylko biorę właśnie go.
I zakończymy to sobie szybciej niż się spodziewałem.
The dirt is right in front of you.
Znowu huta. Tylko tym razem właśnie takim pelocikiem. Zobaczymy, czy będzie on rzeczywiście ciągnął jak Sasha Grey. Znowu mamy ten sam zestaw fur, już poznaję to auto. Także jedziemy. Tylko tym razem mamy hutę, ale z kamery z kokpitu. Wow, wow, wow. Dzięki, mistrzu. Fajne błoto. Tutaj trochę poślizgiem wejdziemy. Dobra. Woo! Jest hardcore. Powiem wam. Jesteśmy na czwartej pozycji, na pierwszym okrążeniu. Tu mamy tego Forda przed sobą, to jest chyba Ford właśnie. Jest ostro. I tak jest, na zakręcie się go udało jakoś wziąć. Kontrowanie tutaj tym ostrym w prawo. Ten Lancer dziesiątka przede mną, także nie będę go cisnął tutaj na hama. Poczekamy na taką niezłą okazję. Tutaj błoto. I tu już zakręt w lewo. A ja się tutaj wpieprzyłem mu troszkę jednak. Dzięki. Zostaliście trochę w tyle tym razem. Ja już jestem na drugiej pozycji. A mam tutaj 4 okrążenia. Dzień dobry. Mam nadzieję, że tobie się tu jakoś wcisnę niebawem. Okej. Gdzieś tutaj coś. O, udało się. Nie bardzo, bo on mnie tutaj weźmie. Chociaż nie, nie wziął. Nie udało mu się. Ale mi rwie tą kierą tutaj. Zaraz mamy te błoto. Dohamowanie i jedziemy tutaj w zakręt kontra. Dobra, jesteśmy już na asfalcie. Grubo. To wyjście z zakrętu wyglądało. Tak więc niebawem rozpoczynamy już kolejne okrążenie. Takie szybkie są te okrążenia bardzo, mam wrażenie. Przecież nie, jeszcze nie jest koniec tego okrążenia. Tutaj dopiero potem zakręcie w prawo. Dobra. Już mamy to. Z sekundę 8 ma do mnie, także nie odjechałem mu tutaj za bardzo. Tutaj delikatnie. Rzuciło mnie. Ale teraz chyba mu troszkę odjechałem mimo wszystko.
Oh shit. Tu na grubo. Wow, wow. Yeah. Udało się z tego wyjść jakimś cudem. Wow. Tu właśnie pojawiły się znowu te luzy w powietrzu. Tu kontrowanko szybko i jesteśmy już chyba na prostej start meta. Tak, słuchajcie, pierwsze miejsce 3.07. Trochę dłuższy wyścig był. Emocje również były, także spoko. Przeciwnicy oczywiście zostali w tyle, no bo Ken Block. I to chyba wszystko, tak? W tym, skoro skończyliśmy finał, to znaczy, że chyba jesteśmy w porządku, nie? 1350, 250 punktów reputacji, spoko, mamy 4, czwarty level, już kończymy praktycznie. Finał zakończony. No i zarobiście, no na razie nic nie będziemy stąd jeździć, bo wydaje mi się, że skoro odblokowaliśmy nowe i tutaj mamy zakończony finał, to znaczy, że w następnym odcinku przystąpimy do Rockstar Energy Transworld Clash. Brembo Blasty już sobie zostawiamy, tak myślę, bo tutaj 200 punktów mieliśmy tutaj też, także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki Wam za oglądanie, zapraszam Was już teraz do subskrybowania do kolejnego odcinku. Klikajcie kciuki w górę oczywiście, zapraszam serdecznie, bo to mnie oczywiście wspiera. No i trzymajcie się, cześć.